Od premiery Diablo cztery minął już ponad rok i już w sumie od dłuższego czasu wiedzieliśmy, że krótko najpewniej po tym nastąpi oficjalne ogłoszenie pierwszego dodatku Vessel of Hatred. Samo Vessel of Hatred zostało zapowiedziane już dość długi czas temu, ale tak naprawdę nic konkretnego na temat tego dodatku, oprócz tego, że zostanie dodana dobrze znana lokacja z Diablo dwa oraz tego, że głównym nemezis tego dodatku będzie najpewniej Mephisto, no to w sumie nie wiedzieliśmy nic, oprócz jeszcze ewentualnych leaków, których ja celowo nie pokrywałem, ponieważ rzadko kiedy decyduję się po prostu pokrywać leaki, no bo nie są to potwierdzone informacje ani oficjalne informacje. Wczoraj odbył się Xbox Game Showcase i jak wszyscy wiecie, od niedawna, w sumie nie aż tak od niedawna, no ale powiedzmy oficjalnie od niedawna, Blizzard jest już własnością Microsoftu, Microsoft jest, są również właścicielami Xboxa, więc to właśnie na tym evencie dostaliśmy nowy trailer Vessel of Hatred oraz oficjalną datę premiery. Będzie to ósmego października tego roku. Jednak oprócz tego, co zobaczyliśmy na samym Xbox Game Showcase'ie, czyli trailer i ogłoszenie daty premiery, Blizzard wstawił również na swojego bloga oficjalny post, którego dowiemy się już nieco więcej na temat dodatku. Ale zanim omówimy sobie, co w samym dodatku zobaczymy, chociaż no tutaj na razie powiedzieli bardzo ogólnikowo, to pewnie chcielibyście, żebym skupił się najbardziej na tym, co największą ilość osób interesuje, czyli ile właściwie będzie kosztował dodatek i czy będzie w nim pay to win. W końcu była ta ankieta słynna, po której ludzie uznali, że dodatek będzie na pewno kosztował przynajmniej osiemdziesiąt euro w wersji podstawowej oraz że będzie zawierał elementy pay to win takie jak Legendary Power oraz miejsce w staszu. Zobaczmy, czy tak faktycznie jest. I otóż tak nie jest. Tak jak mówiłem praktycznie od samego początku, kiedy tylko było wiadome, że będzie dodatek i że będą one wychodziły w wersji corocznej, powiedziałem, że dodatek będzie najpewniej kosztował czterdzieści euro, również mając na uwadze to, że chociażby dodatek do Diablo trójki, zanim jeszcze mieliśmy podniesienie cen gier triple A z sześćdziesięciu na siedemdziesiąt euro, kosztował trzydzieści euro. Tyle kosztował Reaper of Souls, kiedy wychodził. Tak więc podniesienie ceny dodatku do o kolejne dziesięć euro względem tego, że te ceny poszły w górę, wydawało mi się całkiem logiczne. I tak jak widzimy, tak, Diablo cztery Vessel of Hatred będzie kosztowało czterdzieści euro, będziemy mieli wersję Deluxe za sześćdziesiąt euro oraz Ultimate edycję za dziewięćdziesiąt euro. No i czy ktoś może powiedzieć, gra za dziewięćdziesiąt euro odklejka? No trochę tak, ale jest tam naprawdę nasrane dużo kosmetyków i oczywiście Early Access. Żartowałem. O dziwo, Early Accessu nie ma, bo to, że nie będzie żadnych elementów pay to win, to no raczej było wiadome od samego początku na logikę. Ale szczerze mówiąc, zaskoczyli mnie tym, że nie ma nawet Early Accessu do tego dodatku. E, szczególnie jest to zaskoczenie, patrząc na to, że na przykład w dodatku do WoWa coś takiego wprowadzili, że mimo tego, że to jest dodatek do już żyjącej, działającej gry, no to będzie można mieć do niego wcześniejszy dostęp, jeżeli kupimy droższą edycję. Tak więc teraz zobaczmy, co faktycznie jest w tych edycjach. Mamy również edycję, której nie mieliśmy na tamtym ekranie, to jest bundle, który po prostu zawiera Diablo cztery oraz dodatek. No jeżeli ktoś nie ma Diablo cztery, no to najpewniej najlepiej jest po prostu kupić sobie tego bundla. Podejrzewam, że jakoś sensownie cenowo to wychodzi, chociaż w momencie, kiedy Diablo cztery już tyle razy było na promocjach, to może lepiej by się było wstrzymać. Tak czy inaczej, w tej wersji mamy po prostu Diablo cztery, mamy jakiegoś preorderowy bonus, jakiegoś Snow Leoparda peta, ponieważ zostaną dodane pety, które sobie omówimy, i będzie dodany Jakiś legendarny gem dla Diablo Immortal, no ja gra- Diablo Immortal nie mam, więc mam to totalnie w dupie. I znowu jest coś, co mi się nie do końca podoba w takich sytuacjach, że wiecie, fajnie jest, jeżeli już faktycznie, nie wiem, komuś zależy na tych kosmetykach, chcemy kosmetyki do gry, no to fajnie by było dostawać jakieś bonusy, które faktycznie no są kurwa do gry, którą kupujemy, nie? Totalnie nie rozumiem, dlaczego, nie wiem, w standardowej edycji Vessel of Hatred dostajemy kurwa jakiś, nie wiem, czy to jest w ogóle gem, czy to jest jakiś faktyczny przedmiot, czy to jest kosmetyk, dostajemy jakiś gem do Diablo Immortal. No dziwna sytuacja. No tak czy inaczej w tej podstawowej edycji Vessel of Hatred dostajemy oczywiście Vessel of Hatred, za preorder dostajemy jakiegoś Snow Leoparda. No i zwróćcie uwagę, że zarówno w wersji Deluxe i Ultimate nie ma niczego, co jest w żaden sposób pay to win albo jest w jakiś sposób, nie wiem, wcześniejszym dostępem do gry, tak jak niektórzy się bali. No dostajemy platynę, co prawda. I ktoś może powiedzieć, że platyna jest pay to win, bo ewentualnie możemy skipnąć tiery i dostać te bonusy e, z prochów szybciej, no ale wszyscy wiedzą, jakie te bonusy są i że najczęściej w ogóle to nie jest potrzebne, bo to idzie w miarę równoległe z levelowaniem. No tak czy inaczej dostajemy skina do peta, mount, który w ogóle pierwszy mount, który nie jest koniem, tylko jakimś tygrysem, leopardem, chuj wie co, Warcat. E, dostajemy mounta i armor, dostajemy dostęp do premium Battle Passa, co jest oczywiście normą w tych sytuacjach Battle Passowych i tutaj dostajemy w tej e, deluxe edycji, czyli w tej edycji za sześćdziesiąt? Tak, w tej edycji za sześćdziesiąt euro, e, w tej najdroższej za dziewięćdziesiąt, której raczej nikt o zdrowych zmysłach nie kupi. Dostajemy trzy tysiące platyny, kolejnego peta, jakiś zestaw pięciu armorów dla każdej klasy po prostu. Pięciu? A, dobra, bo dla Spiritborna dostajemy po prostu. Czemu tu jest ptaszek, a to jest instant unlock? Aha, dobra, no bo to będzie odblokowane na premierę dopiero, a, to, a te rzeczy dostajemy od razu w momencie preordera, okej, czyli okej, czyli te wszystkie rzeczy, a to dziwne, to pety dostajemy od razu, mimo że petów jeszcze nie ma w grze? Chyba tego nie do końca przemyśleli. No i tak czy inaczej też dostajemy jakieś skrzydła i dostajemy portal, więc jak widzicie, są to tylko i wyłącznie rzeczy kosmetyczne, nie ma, raz jeszcze podkreślam, żadnego systemu, że nie wiem, dostajemy wcześniejszy dostęp do dodatku, dostajemy jakieś legendary power, jak to na początku było w tych leakach ankiety, dostajemy jakieś legendary powery, które są tylko i wyłącznie w dodatku. Nie, czegoś takiego nie ma. E, ja najpewniej kupię po prostu standardową edycję i, i tyle. Standardowa edycja czterdzieści euro, można by się było tego spodziewać. Czy to faktycznie będzie warte swojej ceny, czy to jest uzasadnione, że te dodatki wychodzą rocznie, a mimo tego cena jest taka, jaka za Reaper of the Souls, gdyby wyszedł w dzisiejszych standardach, no to zobaczymy niestety faktycznie, co ten dodatek będzie miał do zaoferowania. Ja go oczywiście kupię, tak czy inaczej, po to, żeby ewentualnie móc po prostu na kanale się wypowiedzieć na temat dodatku, czy po prostu jeżeli ktoś będzie chciał poczekać tydzień, dwa po wyjściu dodatku, żeby posłuchać, kto co inny ma do powiedzenia na temat tego dodatku, no to ja po prostu to kupię, żeby móc się wam podzielić swoimi wrażeniami, żeby być jakimś tam jednym z wielu głosów, który może weźmiecie pod uwagę, czy chcecie sami dla siebie kupić ten dodatek. Teraz przejdźmy natomiast już do samego postu, kiedy już sobie porozmawialiśmy o cenach dodatku i co faktycznie w nim będzie zawarte w zależności od ceny, no to teraz dowiedzmy się, co faktycznie ten dodatek będzie oferował, tylko jak, tak jak wam mówiłem na początku, na razie mamy bardzo duże ogólniki, dopiero będzie chyba Campfire Chat, nie wiem, powiedzieli po prostu o jakimś streamie, który będzie, jeśli mnie pamięć nie myli, osiemnastego czerwca, ale jeszcze zobaczymy to na blogu, zaraz się najwyżej poprawię. Tam będzie stream, który będzie dotyczył opowiadania o nowej klasie. Podejrzewam, że przy okazji tego też opowiedzą nieco o pewnych rzeczach, które pojawią się w samym dodatku dość bardziej szczegółowo. No ale zobaczmy, co napisali na tym blogu. Tak więc na blogu mamy dumną informację, że już wkrótce wcieli się w Spirytystę. Kup dodatek Vessel of Hatred w przedsprzedaży. Spirytysta to jest oczywiście Spiritborn, tak on się chyba będzie nazywał po angielsku. Tak jak mówiłem wcześniej, do, premiera dodatku odbędzie się ósmego października na wszystkich platformach jednocześnie. E, dostaniemy oczywiście dostęp do dżungli Nahantu i głównym celem będzie odnalezienie Nairel, która no chyba powoli niestety, zgodnie z tego, co widzieliśmy na trailerze, który pewnie gdzieś tam tutaj może wam będzie mijał w międzyczasie, więc ona jest najpewniej przejmowana przez Mephisto, no i będziemy musieli dorwać e, pana nienawiści i najpewniej zakończyć jego żywot, <laughs> podejrzewam. Cóż za zaskoczenie. No i ogólnie Spiritborn jest jakby klasą, która wywodzi się jakby z tej dżungli, o której mówiliśmy dopiero co. E, mają to być wojownicy, którzy jednocześnie korzystają z jakiejś mitycznej synergii. Ogólnie teraz możemy sobie troszeczkę porozmawiać o leakach. Według leaków to właśnie będzie taki e, wojownik, który przy okazji właśnie taki bardziej skupiony na melee kombacie, bo on ogólnie podobno ma używać glaive'i, e, który przy okazji będzie się w jakiś sposób lekko buffował za pomocą jakichś tam bardziej spirytystycznych mocy, czyli może to jakiś taki, nie wiem, taki melee weapon z jakimiś, e, znaczy melee range z jakimiś takimi bardziej midrange'owymi opcjami. No i oczywiście więcej na temat samego Spiritborna mamy się dowiedzieć, a osiemnastego lipca jednak, a nie czerwca, kurczę. No to myślałem, że to już zaraz za parę dni, a to widzę, że jeszcze miesiąc trzeba będzie poczekać. No ale to podejrzewam, że tym bardziej, jeżeli aż tyle czekamy, to nie dowiemy się tylko i wyłącznie o Spiritbornie czegoś, tylko to już ogólnie o samym dodatku. Oczywiście wiemy, że będziemy w dżungli Nahantu, to już było wiadome praktycznie od samego początka i chyba nawet wprost to było przyznane, oprócz tego, że no wiecie, no po grafikach nawet, no ciężko by było temu zaprzeczyć, po grafikach chyba nawet już twórcy powiedzieli sami, że tak, to jest dokładnie to i, i właśnie wrócimy do Kurast i tego typu klimaty, więc tutaj chyba nie ma sensu się rozwodzić za bardzo. Podejrzewam, że jeżeli ktoś z was się bardziej interesował tematem tego loru, tej lokacji i tak dalej, no to pewnie dużo twórców się w tej kwestii wypowiedziało i jakby wszyscy, którzy śledzili Diablo, to już wiedzą mniej więcej, z czym się akurat pod tym względem Vessel of Hatred je. No tutaj wiadomo, jakieś tam wyjaśnienie fabuły na szybko, no to wiadomo, że chodzi o Mephisto, to chyba jakby nie wymaga zbyt dużo atencji. No i jest coś, co pewnie wielu osobom się spodoba, a ja na to mogę jedynie ciężko wzdychnąć, bo nieraz wam mówiłem, że nie jestem fanem systemu najemników w hack and slashach. Jakoś akurat ten aspekt w samym, w samej franczyzie Diablo nigdy mi nie do końca leżał, moim zdaniem P O E po prostu, gdzie tam po prostu jest nasza postać i tyle, i to jest jakby takie nasze główne power. Wiadomo, że to nadal będzie najważniejsza nasza postać, ale nie, nie do końca mi leży system najemniczy w tego typu grach. No tak czy inaczej, no pewnie będą działać na takiej zasadzie, że mają rosnąć w siłę, wspomagać w bitwach wyjątkowymi umiejętnościami, czy pewnie będzie im tam można jakiś prosty build stworzyć, jakieś itemy na nich zakładać, będą progresować w jakiś sposób. No ale mówię, ja nie jestem do końca fanem tego typu systemów i podejrzewałem, że jeżeli to się nie pojawiło w sezonie czwartym, to pewnie pojawi się w dodatku. Mnie to osobiście trochę, trochę boli w serduszko, ale pewnie finalnie będzie mi to ni grzać, ni ziębić. Zobaczymy, jak to będzie zrealizowane. Będziemy mieli nową kooperatywną aktywność P V E endgame'u, I to jest to, co również pojawiało się w leakach, czyli ma być coś na zasadzie rajdów. Wtedy oni powiedzieli, że to będą po prostu dungeony, będzie to aktywność, będą jakiegoś rodzaju dungeony, w którym już faktycznie musimy wejść w party, to nie będzie tylko, że możemy, tylko będzie wymóg wejścia z party, no i będą tam jacyś niby, wiecie, trudni przeciwnicy, trudni bossowie, jacyś niebezpieczeństwa, no więc najpewniej taki, nie wiem, odpowiednik dungów łamane na rajdów, wzorowanych bardzo mocno pewnie na jakiś M M O typu World of Warcraft. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. No i oprócz tego mamy się doczekać dużo zmian w core grze, w trzonie gry, chociażby będą właśnie ulepszane i zmodernizowane podstawowe systemy, które funkcjonowały od premiery, mają być nowe skille, tutaj wie-, wiecie, jest ulubione, wzmocnisz ulubione klasy nowymi umiejętnościami, w angielskiej wersji to jest normalnie, że skille, więc podejrzewam, że tak jak w sumie większość osób podejrzewało, tego chyba akurat w leakach bezpośrednio nie było, ale większość osób podejrzewało, że faktycznie w pierwszym dodatku zobaczymy jakiś rework albo ewentualnie poszerzenie systemu skilli. Mamy dostać dodatkowe tablice mistrzowskie, czyli Paragon Board. Pytanie, czy również przy okazji tego Paragon Board, e, przejdzie jakiś lekki rework, żeby nie był po prostu taką tabliczką do, taką wydmuszką troszkę, tak jak to aktualnie ma miejsce, która po prostu przytłacza swoją wielkością, a tak naprawdę jest zwykłym, banalnym poruszaniem się po statystykach, po prostu jak najszybszym i jak najbardziej efektywnym dążeniem do legendary nodów i do glifów. No i właśnie mają się pojawić nowe legendary glify. Szczerze mówiąc, troszeczkę szkoda, bo dawno temu już teorii craftowałem na temat glifów i uważałem, że fajnie, bo jakbyśmy dostali coś na zasadzie unikalnych glifów, że na przykład nie możemy mieć tylko jeden albo dwa takie glify per cały Paragon Board, który ma jakiś swój specjalny slot, który musi jeszcze spełnić jakieś dodatkowe wymagania i który faktycznie w jakiś bardzo game changerowy sposób zmienia działanie naszej postaci w jakimś aspekcie. No ale nie, może te nowe legendary glify też będą w jakiś sposób ciekawsze niż to, co mamy obecnie. E, no i mamy oczywiście dostać nowe rodzaje dungeonów, nowe aktywności oraz nagrody z Tree of Whispers oraz wiele, wiele więcej. Mamy również otrzymać pety i podejrzewam, że to będzie rzecz bardzo kontrowersyjna wśród graczy Diablo i ogólnie społeczeństwa hack and slashy, ponieważ pety będą działać niczym w koreańskich M M O, czyli będzie to po prostu taki zwierzaczek, który będzie za nami biegał i on będzie automatycznie zbierał złoto oraz macy. To jest napisane, że one będą pomagały w tym, a nie, że będą nas wyręczały, więc nie wiem, na ile celowa jest użycie tego słowa, czy to faktycznie będzie tak, że on z automatu będzie zbierał wszystko, czy będzie, wiecie, tylko lekko pomagał i faktycznie nadal jakoś sami będziemy musieli to działać. Przecież to by było głupie, jak już dajemy taki system, to niech całkowicie wyprze to, że musimy to robić w ręce. I zaloguj się teraz, by przyjąć zadanie w grze, które umożliwia odblokowanie zwierzaków? O kurwa, no to już wiem, co będę robił po nagraniu tego odcinka. Ty, to może, może po prostu domontuję, jak już nagram, to domontuję, może nawet z samym głosem tylko o co chodzi z tymi petami. Chociaż chyba bez sensu, bo to każdy może zobaczyć. No nie wiem, zobaczymy. No tutaj po zalogowaniu, jak widzimy, mamy od razu nawet informację, że możemy odebrać peta, your furry friends awaits here. Aha, ale ja nie chcę tworzyć nowej postaci, no.
To wejdziemy na postać i zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Od razu po zalogowaniu mamy questa, Faithful Companion, Pet the Well-Behaved Dog in Kyovashad, więc tam od razu pójdziemy. No i tutaj faktycznie w Kyovashadzie czeka na nas jakiś piesek, good boy, możemy go spytać, tak, ty jesteś dobrym boyem. Aha, o. No jak widzieliście, otrzymaliśmy właśnie peta, który będzie zbierał golda i materiały i możemy go głaskać, używając emotki hello. Nie no dobra, no aha, nie działa. A dobra, bo to nie jest mój pet, muszę iść z nim, muszę iść do tego. Muszę iść do garderoby. Pójdę z nim do garderoby. I co, on będzie gdzieś tu siedział? Pets. O, okej. Mamy naszego peta i czy on faktycznie za nami gdzieś tu chodzi w mieście? Tak, biega normalnie za nami, okej.
Hello.
O, no i faktycznie można go pogłaskać, no i zajebiście. Psa od razu zahartujemy w boju, więc idę z nim na Helltide, bo nie ma, nie ma co. Niech się wykaże, że jest warty chodzenia ze mną. No i faktycznie, jak widzicie, biega i zbiera tego golda. Czyli to faktycznie nie jest tak, że to z automatu po prostu nam podnosi golda, to nie jest jakiś automat totalny, tylko ten pies faktycznie biega i po prostu zbiera te rzeczy. <laughs> No mówię, trochę taki feeling jak w koreańskim M M O, ale tak na dobrą sprawę, czy mi to jakoś super przeszkadza? No aktualnie chyba nie. Diablo. Trochę jak widać mu też to czasu schodzi, nie jest tak, że on tak faktycznie instant po to podbiega. No ale dobra, no to widzicie, wchodzicie do gry, macie prostego questa, żeby pogłaskać pieska w Kyovashadzie, no i już macie nowy feature, <laughs> w cudzysłowie, odblokowany. No i tutaj dostajemy jakieś różne skille do tego, skiny. Podejrzewam, że no one nie będą zmieniały działania tych petów, tylko to jest jak one będą wyglądały. Co ja sądzę ogólnie o petach? Ech, to jest ciężka kwestia, bo z jednej strony faktycznie to mi śmierdzi takim trochę koreańskim M M O i nie do końca jestem chyba fanem tego rozwiązania, jak tak o tym myślałem na początku. Z drugiej strony, jakby, inaczej, jakbym na przykład myślał o P O E, czy chciałbym mieć w P O E peta, który podnosi za mnie gemy, załóżmy. No nie, ale jakby gemy i jakby te wszystkie orby i tak dalej w P O E, właśnie powinienem nazwać orbami, a nie gemami, nie do końca pełnią, nie, nie są tym samym pod względem warstwy abstrakcji co złoto w Diablo i te materiały, bo jakby czasami orbów rzadko, bo rzadko, ale nie, myślę, że ktoś może mieć takie, dobra, w dupie to mam, nie podnoszę tego, nie jest mi to aktualnie potrzebne, e, jestem już na, na takim etapie gry, że nie wiem, te orby to już w ogóle w dupie mam, nie podnoszę tego. I gdyby tam był taki pecik, który to wszystko zbiera, to może by to było irytujące, ale z drugiej strony jakby w Diablo, jakby złoto i materiałów, no to jest, to jest coś, co chcesz zbierać zawsze i szczególnie kiedy na przykład teraz jest bardzo zbufowany Helltide chociażby, to kiedy zabijamy te moby na Helltide, to ja mam często taką sytuację, że wiecie, leżą gdzieś tam porozrzucane chmary złota, bo te, wiecie, potwory umierają gdzieś daleko ode mnie, leżą gdzieś te złota, leż-, leżą gdzieś te właśnie materiały. Ja już takie, że tylko zrobię takie malutkie kółko, potem mówię, dobra, w dupie to mam, nie chce mi się teraz biegać po tym całym dużym obszarze, zbierać tego wszystkiego, po prostu szkoda mojego czasu, bo zaraz po prostu wejdę w inną grupkę mobów, zabiję je i w sumie wyjdzie na to samo, niż jak gdybym tam biegał jak debil i zbierał te gdzieś pozostawione po bokach grupki złota. Więc Wydaje mi się, że akurat w takiej grze i w takim systemie jak Diablo to ma całkiem sens i to trochę nam pozbędzie takiej trochę, wiecie, nudnej czynności jak właśnie bieganie po wyczyszczonym polu bitwy i dozbierywanie tego złota, ale faktycznie pozostawia to taki trochę dziwny niesmak, bo to budzi takie bardzo mocne skojarzenie z takimi gównianymi koreańskimi M M O. Ja przecież właśnie pamiętam, jak nie wiem, chociażby w Silk Roadzie, no w mnóstwach Kore-, Silk Road był koreański? W sumie nie wiem, no ale właśnie Silk Road i mnóstwo różnego rodzaju M M O miały taką funkcję. No i to jest raz jeszcze przypomnienie o obchodach rocznicy Diablo. No więc na tą chwilę wiemy tylko tyle. Podejrzewam, że dopiero kolejne duże newsy dostaniemy tego osiemnastego lipca, kiedy przy okazji będę opowiadać o Spiritbornie. Raczej nie spodziewam się, że zobaczymy coś wcześniej. No ale może się mylę i oczywiście jeżeli tylko będziemy mieli jakieś potwierdzone nowe informacje na temat Vessel of Hatred, to oczywiście wam je tutaj przytoczę. E, Dajcie znać, co sądzicie o dodatku, jego cenie, o zawartości, o tym, o tych, o tych petach jestem ciekaw, co sądzicie, bo to jest bardzo, mam wrażenie, kwestia, która jest tak naprawdę nieznacząca w pewnym sensie. To jest takie, wiecie, totalnie jakieś pięćdziesięcioplanowa sprawa, ale mam wrażenie, że to może dość mocno poruszyć, e, graczy Diablo i ogólnie hack and slashy. E, a tymczasem to wszystko, co miałem do powiedzenia. Darthian bez odbioru.